Siemano, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Wylosowałem oczywiście wszystkich zwycięzców. O, czekajcie. Proszę bardzo. Z poprzednich filmów i wysłałem skiny, już sobie dwie osoby zaakceptowały. Tu jest reszta wysłanych ofert. Więc serdeczne gratulacje. Dzisiaj do zgarnięcia ten skin, a żeby go zgarnąć, łapa pod tym filmem, subskrypcja i oczywiście komentarzyk. My znajdujemy się na g4skins.com, link do strony oczywiście znajdziecie w opisie. I mordeczki, jeżeli znajdziecie w opisie, czekajcie, bo szukam kluczyków, nie wiem, czy zamknąłem samochód, ale dobra, nieważne. Jeżeli już sobie wbijecie w link w opisie, w tym miejscu wpiszecie kodzik SOUL, tak samo jak nazwa kanału, klikniecie użyj kodu, otrzymacie darmową skrzyneczkę Milspec, właśnie tą do otwarcia, oraz do tego, mordki moje, do doładowania 5% bonusu. Więc tak to wygląda. Przed każdą wpłatą znowu możecie użyć kodu SOUL i znowu 5% bonusu otrzymać, a metody do doładowania są no wszystkie. Wszystkie są dostępne. Tak to wygląda. A my dzisiaj robimy bitewkę. Stwórz bitwę. 4 graczy. Skrzyneczka 777. I dajmy ich, myślę. A dobra, walimy maksa. To walimy maksa. Tyle, ile możemy dać najwięcej, czyli 54 graczy, łącznie 200 skrzynek 777 w bitwie. No i zobaczymy, czy siódemeczki przyniosą szczęście. Czy nam, czy botom. Miejmy nadzieję, że nam. Zobaczymy, jak to się potoczy. Crusher, Henry i bot Ryan. I lecimy. 50 rund przed nami. Miejmy nadzieję, że na naszą korzyść. Nie wiem dokładnie, co w tej skrzyneczce jest tutaj ciekawego. Możemy to sprawdzić. No tutaj pierwsza. Ok, pierwsza słabo, ale druga już nam dała całkiem ciekawie. Są kosy, widzimy. Czekajcie, co w tej skrzyni się znajduje? Dobra, to takie tańsze przedmioty, a z tych droższych. Okej, jest to, jest tu kosa, jest jedna kosa, jest tutaj parę augów. No jest parę ciekawych przedmiotów. Czekajcie, jak to wygląda? Nie mam pojęcia. Teraz nam coś fajnego wpadło. Okej. Teraz coś gorszego. Czekajcie, sobie tak przesunę mniej więcej, żeby widzieć, o, co tam miałem wpada. Tak, żeby sobie tak kalkulować mniej więcej, chociaż i tak już patrząc właśnie na te skiny się pogubiłem, co i jak. No raczej nie prowadzimy, tak mi się wydaje. Chociaż tutaj teraz tym dropem możliwe, że te prowadzenie mamy, więc uznajmy, że jesteśmy tak jakby na zero, leciutko gdzieś prowadzimy. Teraz możliwe, że gdzieś ten Ryan nas wyprzedził.
Tutaj Crusher Henry. Uznajmy, że no teraz zaczynamy, jakbyśmy zaczęli od zera. Tak mniej więcej oczywiście, więc powiedzmy, no Henry prowadzi. Henry gdzieś tam prowadzi, myślę. Chociaż wiadomo, może inny bot prowadzić, ale Henry widzimy, że tutaj znowu coś zdobył, więc no tutaj Henry ma tą przewagę nad nami, tam gdzieś ponad stówkę na pewno. Teraz gdzieś my dorównujemy do niego. W sensie do tamtego poprzedniego skina, więc... Okej, tutaj inne boty, nie trafiałem nic zbyt ciekawego. Nie mam pojęcia, bo tak mówię, o ten prowadzi ten, teraz bym mógł stwierdzić, że Crusher prowadzi. Nie mam bladego pojęcia, więc skupmy się na dropie i żeby leciały nam jak najlepiej. Na ten moment, no różnie, no różnie, no ta wupka za dwie stówki, ona dosyć ciekawym dropem była. I gdzieś tam nam coś dała, ale teraz widzimy, że tutaj no też skiny lecą nam dosyć różne i dosyć tanie. Chociaż botom też się zdarzają. No blisko była kosa, gdyby ta kosa nam siadła, byłoby super. Dobra, teraz też chyba najlepszy dla nas skin. <clears throat> Wybaczcie, okej. Myślałem, że to będzie jakieś drogie, nie? Bo to nie leciało tego, jeszcze nie było chyba w tego skina ogólnie. No nie wiem. Nie wiem. Gdzieś tam możemy być... O, była ta wupka i teraz poleciała dla Ryana. I teraz już się mogło to strasznie skomplikować. No potrzebujemy po prostu jakiegoś ciekawego przedmiotu, żeby te prowadzenie tutaj złapać. Teraz Ryan możliwe, że te prowadzenie ma, tylko nie wiem, jakie on przedmioty natrafiał wcześniej. Ponad połowa bitwy już za nami. Ponad połowa bitwy za nami. Okej. No nic ciekawego teraz się nie dzieje. Tu gdzieś Crusher coś znowu dropnął nam, niby też nie najgorzej, no ale wiadomo. To nie żadna kosa na tyle skrzyneczek nie poleci. Ani nic ciekawego. No na razie najlepszy skin to ta AWP, nie? Poleciała dla Ryana i dla nas. Inny bot jej raczej nie trafił. I tak powiem wam, że no nie jest za kolorowo w sensie, nie? Dla nas. Bo Ryan trafia sporo teraz skinów, a my nie trafiamy nic ciekawego. Teraz coś może ciekawego, ale tutaj Crusher coś trafił. W sumie takie ciekawe. No nie jeszcze jakiś bardzo ciekawy skin trafiliśmy, ale też nie najgorszy. Teraz kolejny jakiś tam troszeczkę lepszy. Nie mam bladego pojęcia, jak to tą bitwę prowadzi. Tutaj, a nie, widzimy, że to, aha, bo to jest ten sam, nie? Tylko są różne ceny. Teraz tutaj właśnie Henry coś trafił ciekawszego. Crusher teraz też trafia coś, nie? No jejku, gdyby ten drop wyżej był.
No tak kuźwa łeb w łeb. Dużo leci też tych tanich skinów, no wiadomo, na nie pewnie są dosyć duże procenty. Teraz Henry też troszeczkę wleciał sobie dwoma takimi dosyć ciekawszymi przedmiotami. Tutaj, no tutaj było otwarcie lipne bardzo. No to troszeczkę kosztuje, więc spoko. Spoko, gdzieś tego Ryana przeganiamy. Teraz, no, dla nas najgorszy przedmiot. I to idzie raz tak, raz tak, więc kurczę. No różnie to bywa. Kurwa, Ryan, ale dobra, troszkę gorszą, nie? Ale no tym mógł teraz nas wyprzedzić, bo ja tak gdzieś się spodziewam, że jesteśmy gdzieś na naprawdę... Chociaż nie mam pojęcia i teraz tutaj ostatnia runda i tutaj no nic ciekawego. Ale Ryan chyba jest zwycięzcą. O kuźwa, Crusher! Ty, my mieliśmy najmniej, a ja się spodziewałem, że mamy najwięcej. No właśnie, nam dużo tanich <clears throat> boty gdzieś chapały. Oczywiście mamy skin z cashbacku. I tak to, moi mili, wygląda. Fajna wygrana mogła być. No niestety nie dzisiaj szczęście dla nas, ale no tutaj widzimy, że Ryan w ogóle ja myślałem, że on na prowadzeniu, a on zaraz po nas, nie? 1200, 1226 i 1300. No lipa, no lipa, ale cóż ja mogę tu więcej powiedzieć. Z mojej strony to tyle, serdecznie wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczyska, cześć.